Es ist in diesem Jahr nicht das erste Mal, dass ich Gäste aus unserer Partnerstadt Chojnice begrüßen kann. Und darüber bin ich sehr froh, weil das ein Beweis dafür ist, dass diese Partnerschaft wirklich lebt.
Teraz e, dzisiejszy dzień nie jest pierwszym dniem w tym roku, gdzie mogę przywitać gości z Chojnic, ponieważ w tym roku już wiele razy w tej sali ratuszowej mog-, mog-, mogłem właśnie przywitać gości. Cieszę się bardzo, że, e, goście z, że goście z partnerskiego miasta Chojnice przybyli do nas.
Autentycznym i na czasie i staramy się zaprezentować to, co aktualnie jest najlepsze w Chojnicach, pod względem oczywiście kulturalnym. I w tym roku przyjechaliśmy z takim przesłaniem taneczno-muzycznym, czyli śpiew i taniec.
Wie jedes Jahr sind wir wieder mit einer starken Delegation nach Emsdetten gekommen und dieses Jahr wollten wir uns von der kulturellen und Tanzseite präsentieren.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom Emsdetten, którzy umożliwiają pobyt chojniczanom w tym mieście. To jest to partnerstwo, o które nam zawsze wspólnie chodziło. I to jest na pewno kierunek, w którym musimy dalej rozwijać nasze działania.
Ich möchte mich auch ganz herzlich bedanken bei diesen Personen aus Emsdetten, die uns diesen Aufenthalt und äh, diesen Besuch hier ermöglichen durch die Organisation. Und das ist das Wichtigste für unsere Freundschaft.
Miasto nazywa się Saerbeck, tutaj w naszym tak zwanym ratuszu.
Ich freue mich sehr, Sie heute zum ersten Mal hier in der Gemeinde Saerbeck begrüßen zu dürfen. Wir haben häufig hier im Wiesenbürgerhaus, aber auch drüben im Rathaus Empfang von Gästen unserer Partnergemeinden aus Rietavas, aus Litauen und aus Ferrières aus Frankreich, aber Gäste aus Polen und Gäste aus Emsdetten in Verbindung mit der Partnerschaft mit Chojnice in Polen hatten wir noch nie.
Mam wielki zaszczyt po raz pierwszy przywitać Państwa tutaj. W ratuszu witamy, witaliśmy już różne delegacje z różnych państw, Francji, e, również też i z Polski, ale jeszcze nie z Chojnic. Także serdecznie jeszcze chciałbym Państwa przywitać tutaj.
Immer für das Wetter verantwortlich sind und heute äh, ist äh, dieses Wetter hervorragend. Also ich kann dieses Kompliment nur an die Delegation aus Chojnice weitergeben. Äh, das hat auch äh, mit Ihnen hervorragend geklappt, dass das Wetter so schön ist heute.
Naszą regu-, reguła jest taka, że jak przyjmujemy gości z partnerskich miast, z partnerskich
Noch eins hinzu, alles, was hier steht, ist alles da gewesen. Es ist nichts hinzugekommen, es ist
To jakieś takie, powiedziałbym, juniorskie alkohole. Juniorskie, trzydzieści dwa złote.
<laughs>
Naszych, e, naszych współmieszkańców innej narodowości. I to jest bardzo ważne, bo mieszkańcy ci prezentują się również dziś tu z nami na ulicy Kobiet, tu niedaleko tej sceny.
Ich glaube, für den Beirat für Integration und Migration sagen zu können, wir haben eine gute Integration, wir leben zusammen, wir feiern zusammen.
Mogę tylko powiedzieć jeszcze kilka słów, że umiemy się bardzo dobrze integrować, żyjemy w jednej wielkiej integracji, żyjemy razem ze sobą i świętujemy razem ze sobą.
Und am Sonntag kommen dann noch unsere holländischen Freunde dazu, die hier auf der Frauenstraße den Hollandmarkt noch veranstalten.
A w niedzielę będziemy mieli jeszcze okazję gościć u siebie naszych przyjaciół z Holandii, którzy to tutaj właśnie na ulicy Kobiet będą wystawiać się ze swoim, ze swoim ryneczkiem.
Und seitdem wir die Städtepartnerschaft mit Chojnice
Drodzy mieszkańcy Emsdetten, szanowny panie burmistrzu, drodzy przyjaciele, przyjechałem do was przeszło pięćdziesięcioosobową grupą Chojniczan. Życzę państwu dobrej zabawy z okazji Dni Emsdetten i mam nadzieję wielu nie, niezapomnianych wrażeń. Mam nadzieję również, że tych wielu wrażeń dostarczą Chojniczanie. Proszę państwa, my w tym roku przyjechaliśmy do was z przesłaniem tańca i muzyki.
Und natürlich, wie könnte es anders sein, kann sich dein Konzilskollege Hans Küng ausgiebig auslassen.
Przyjaciele Klubu Fotograficznego, serdecznie witamy na otwarciu e, tej wystawy fotograficznej.
Ich möchte mich ganz herzlich bedanken, dass Sie uns wieder das Rathaus für diese Ausstellung zur Verfügung stellen. Also nicht das ganze Rathaus, aber die.
Klub Fotograficzny dziękuję panu burmistrzowi, że udostępnił e, skorzystanie z tych pomieszczeń dla wystawy fotograficznej.
Für hier Emsdetten und natürlich auch für Chojnice.
Przywieźliśmy serdeczne pozdrowienia od mieszkańców i z ratusza z miasta Hengelo dla miasta Emsdetten oraz Chojnic.
Und für die siebente Mal eine Fotoausstellung. Ich sehe mehr und mehr bekannte Gesichter hier. Viele kenne ich inzwischen.
Ponieważ to już ta wystawa odbywa się po raz siódmy raz, ja coraz bardziej przypominam sobie niektóre twarze.
Zawsze bardzo sympatycznie jest spotkać pana burmistrza Hengelo w Emsdetten.
Ja, es ist auch sehr nett, den Bürgermeister von der Stadt Hengelo in Emsdetten zu treffen.
Ja myślę, że te dni Emsdetten są szczególne nie tylko ze względu na pogodę, ale też program, jaki wspólnie realizowaliśmy.
Und dieses Jahr ist der Emsdettener September besonders, nicht nur deswegen, weil das Wetter so schön ist, aber weil das Programm so reich war und ist noch die ganze Zeit.